Hej, jaho, witajcie wszyscy. Ym, dzisiaj pokażę wam moje wyroby z modeliny. Jest ich aż tyle, więc się lepiej pospieszę. Pierwszą rzeczą to jest um, takie ciasto ym, kawowe z, z ziarnem kawy tutaj. Druga rzecz to jest taka fajna sówka. Lepiej się trochę pośpieszę, bo ten trochę mi to zajmie. Lodzik włoski z posypką. Dwa lody paty na patyczku. Kolejna rzecz to jest napis love. Taka nieudana sowa. Um, ciasto bez kawałka i kawałek się gdzieś zgubił, bo teraz już na pewno go tutaj nie znajdę, ponieważ jest tych rzeczy trochę. Moja sukienka, którą mam i właśnie się bierze. Ym, dwie nutelle, druga mi się gdzieś zapodziała, naprawdę nie wiem gdzie jest. Kurczę, gdzie ona może być? <laughs> Poczekajcie, zaraz wracam. Matko, naprawdę chyba jej w takim bałaganie nie znajdę. Y, a ta wygląda tak. Tamta o, oczywiście wyszła le- lepiej, tylko... Okej, no, dobrze. Okej. Okay. Kolejne dwie rzeczy to... Kurde, zaś mi się jedna ta sama zgubiła, no ale trudno. To jest taki miodek. Fajny, słodki, kawaii. Próbowałam na niego zrobić tutorial, tylko mi za długo wyszedł oczywiście. Następna rzecz to jest taki przesłodki kotek, który ma taką otwartą buźkę. O, myślę, że coś widać. I ma takie fajne kropeczki. No i fajnie mi wyszedł ogółem. To jest napis dwa tysiące szesnasty, ponieważ teraz dwa tysiące szesnasty rok. Mm, fajnie mi wyszedł. Zrobiłam takie na nim wzorki, tutaj dwa serduszka, no i tak dalej. To zrobiłam z brokatowego i to. To jest taki też kotek. Drugi, tylko mniejszy. I też mi wyszedł nawet. Na nie bardziej widać te kropeczki i takie o! Ogonek taki zrobiłam.
Następna rzecz to jest ym, torcik bez kawałka, tylko kawałek mi się znowu za, gdzieś zapodział. No wiecie, w tym na pewno go nie znajdę, no jak już mówiłam. Trudno będzie, ale znalazłabym, ale by było trudno. To tutaj mamy taką fajną truskawkę, którą zrobiłam jej specjalnie takie listki, tak jakby włoski. Taka grzywka. To jest takie serduszko, ciasteczko z oczami i buźką. Trzy kolejne rzeczy są identyczne prawie, ale to są te same rzeczy, tylko wyszły mi po prostu inaczej. Ym, trzeciej nie mogę znaleźć. O, znalazła się ta druga Nutella. Ym, trzeciej rzeczy nie mogę znaleźć. To jest taka tacka z marchewką, którą kroi się taki nożyk. Druga. I trzecia gdzieś tam powinna być, ale to okej. Yy, następna rzecz to jest ym, ym, to. Torcik bez kawałku, z nadzieniem w środku, a kawałek jest tutaj. Na szczęście jest. Tutaj mam pudełko z kartami kawaii. Znaczy z taką buźką, no bo kawaii to za bardzo nie jest. Yy, tutaj mam... Yy, poczekajcie, szukam, szukam, szukam i szukam. O, znalazła się trzecia des- deseczka. Um, tutaj mam takie dwie, nie wiem co to, ale są słodkie, takie coś. Number one i takie coś number two. Yy, dwie kolejne rzeczy. To jest taki nieudany sernik, który mi nie wyszedł, a tutaj drugi udany sernik, który mi wyszedł. Jest z jagodka, jagódkami. Fajnie mi wyszedł. Kolejna rzeczą, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, to taki słodki kaktusik. Yy, dobra, raczej nie pokażę tej całej yy, paczki, jeżeli tak mogę powiedzieć. No to do zobaczenia w drugim odcinku z moich wyrobów z modeliny. Pa, pa!